Witam Was w kolejnym filmie z serii, gdzie przechodzę różne mapy typu MLG, aby się przygotować na live'a z Platformą z okazji 50 subskrypcji. Dzisiejsza mapa nawet nazywa się Can You Clutch. No i nie przedłużam już, zapraszam Was do... Ok, jesteśmy już na mapie i widzicie, są tutaj 6 kategorii clutchy. Lava Boat Clutch, Animal Clutch, Block Clutch, Leather Clutch, Boat Clutch and Water Bucket. Jak widzicie, każdy też ma swoje difficulty, czyli trudność, jeżeli ktoś nie zna z angielskiego. I tu mamy łatwe, czyli od nich zaczniemy. I tak zrobię wszystkie dzisiaj. I okej. Tu mamy, widzę, musimy się po prostu sklaczować moby, na które trzeba wsiąść. Okej. Czemu są dwa konie w ogóle? Czym się różni to? Aha. Wróć na górę, to zgiń. Znaczy, wiem, że tak jest najłatwiej, ale to nie jest czasami tak bardzo praktyczne. W ogóle patrzę szybko, czy mam wszystko tak, jak powinno być, jak najmniej zacinało. Dobra. Nie mogę trafić w tę świnię. O, dobra, udało się. I teraz ta konia. Nie udało się. Próba numer 2. O, dobra. Ci Animal Clutche, jak... Nie wiem, czemu autor dał na easy, bo według mnie na przykład Water Bucket Clutch jest łatwiejszy. Okej. I teraz, teraz ja pójdę na Lava Boat Clutch, bo po prostu... Co? A! Co? Okej, chyba teraz wyjść na pokojowy. Jest Tysiu. On tu rozwalił wszystko. Ej, tutaj chyba była ta pobudka, żeby ustawić se spawna. Jak teraz nie zrobię tego, to już mi się nie uda. Dobra, zostałem. Dam sobie jedną do drugiej łapki. O kurde. No, dałem radę tam sobie ustawić. Ty, ustawiło mi tu spawna? Pewnie tutaj przypadkowo stanąłem. Muszę chyba dobrać se łódki. No, co jest? Dawno nie robiłem lava boatów. Ja żyję. Nie spalę się, bo jestem na peacefulu. Ustawiam sobie łódki. Dobra. Ale te lawa rozprasza te dźwięki. Okej, już się nie palę. To lecimy. No i teraz zginę. I tu jest forteca.
A, nie dałem rady tam dopłynąć. Znowu mam za mało łódek, więc muszę sobie dobrać. Co jest? Wiem, że jestem słaby w łódki, ale nie wiedziałem, że aż tak słaby. A, chyba miałem 5 łódek, więc o kurczę, cały hotbar łódek. Tam. No. Czy to powinno iść do harda? Właśnie tej drugiej łódki nie wiem coś wytimingować. Teraz pierwszej nawet nie wytimingowałem. A, niech się przestanę palić, proszę. Okej. Okej. Z tego tam trudniejsze clutche, bo to jest medium, a tam są jeszcze hardy. A. Widać chyba, że dawno nie robiłem lava boatów. Okej. Ile jeszcze razy? Okej. Jak ja stracę łódkę, to będę musiał znowu dobierać. Nie muszę dobierać. Nienawidzę lava boat clutchy. I widać, że to nie jest też moja mocna strona. I ja co ja zrobiłem? Nawet nie umiem timingować tego. W pierwszej łódki. Spróbujmy patrzeć się pod siebie. O! Zrobiłem dwie łódki. Dobra. Kiedy się spalam, to ustawiam łódki. A, dobrać. Mam pełny hotbar łódek. Ilość spalenia się już w moim lawie nie wiem, ile jest. Ale wiem, że jest duża. Nie! Ło, proszę.
Dobra, nie spalę się. Ale za to, że wpadłem do lawy, mogę zrobić jeszcze raz. Bo to nie było takie przejście bez damage'a. Wiecie. A już myślałem, że za kolejną próbą się uda. Nie umiem coś tej łódki kolejnej wytimingować. To jest chyba mój główny problem. Dam sobie do drugiej łapki. Teraz nawet... Idź stąd, łódko. Okej, i ten. Lecimy. A... Na trzeciej łódce się teraz wywalam. Wcześniej wywalałem się na drugiej, teraz wywalam się na trzeciej. Jakbym, nie wiem, jakbym za szybko leciał. Bez sprinta. <laughs> Nawet XD. Jak to wygląda bez sprinta. Nie! Znowu zrobiłem tak, ale ja tak nie chcę. Chcę tak normalnie. Jak Dream kiedyś na Manhuncie. W ogóle dajcie kiedy znać, czy będziecie kiedyś chcieli Manhunta. Może nagram. To jest command block. Widać go. Czemu? Ten clutch musi... On powinien być w hardzie. No bo to po prostu ja jestem słaby. No. Teraz spróbujmy znowu taką, tak jak powiedziałem na początku, że kamerka do przodu. Znowu trzecia łódka mi się nie udała. Czemu akurat trzecia? Nie. Chyba znaleźć jakiś sposób, żeby się... A, ja zwaliłem, bo nie miałem dobrze łódek poustawionych. Po prostu najważniejsze, żeby dobrze ustawić łódki. O, dobra! Wow! Zrobiłem to! Uff.
O co? Lecimy z Water Bucket skillem, który powinien być według mnie łatwy. No tak, bo to jest po prostu wiadro. Widzę tam strzałkę, chyba tutaj mam robić clutcha. Co to za jakiś dziwny... I nie ustawiłem se spawna. Bo czemu by nie miałbym sobie ustawić? Tutaj ustawiam se spawna. Czemu jest taki dziwny lag? Okej, chyba teraz powinno być lepiej, bo pozmieniałem coś tam w ustawieniach. I patrzymy właśnie. Okej. Udało się. I teraz jesteśmy już na samej górze. I możemy iść dalej. Do bloku clutchy. I chyba... O! To o co chodzi, że to są blok clutche? A nie myślałem, że to będzie ten. Będzie ściana i po prostu tam robić blok clutche. A to jednak nie. Za pierwszym? Borówki. No, teraz... A, nie ustawiłem ze spawna. Jak zwykle. Tu jest spawn. Heyball. Lecimy z Hejbalem. Czy to jeszcze za pierwszym? Nie, Heyball nie za pierwszym, ale tym razem teraz mam tu spawna. Więc lecimy. Chyba każdy wie, jak się robi heyball clutcha. I niestety w tych nowych wersjach clutche są o wiele utrudnione. To jest wersja 1.20. No 1.21 są jeszcze gorzej. Więc... Czemu w ogóle cały czas skaczę w to samo miejsce? Są kwiatki, na kwiatki się nie da sklaczować. Czy idealnie jakby kliknąć, aby ten heyball się postawił pode mną? Co jak postawię okraniec bloku? Ja to chyba mam jakby trochę dalszy ten miejsce do postawienia. To chciałem powiedzieć. O, dobra, zrobiłem. Czyli teraz co mi zostało, to slime block. Czemu jest ten 5? Ja mogę o to. Ale nie wiem, o drzewo się klaczował. Ty, zrobiłem. Nie, co ja zrobiłem? Jak już bym miał. Ale nie, to się nie liczy. Muszę się zabić i robić normalnie, bo zginąłem pod... Okej.
Dobra, let's go. O. Jest to teraz najtrudniejszy clutch, czyli boat clutch i ladder clutch. Zacznijmy z boat clutchem. Receive a boat. I musimy tutaj walnąć boat clutcha. O. Przez te nowe chyba jeszcze było to, że po śmierci mam... Przez chwilę nieśmiertelny jestem. Dlatego przeżyłem, ale aż mnie zatkało. Śmierci, śmierci, jeszcze raz śmierci. O, dobra! Jednak jest możliwy boat clutch. Tak. Dobra. Return to. I ostatni, czyli ladder clutch. Jeżeli ktoś oglądał to od dawna moje filmy, to wie, że w tym pierwszym filmie z Pillars of Fortune, który właśnie teraz się w prawym górnym rogu, nie udało mi się walnąć ladder clutcha, więc tutaj jestem, aby mieć swój rewanż z tym clutchem. Tylko tutaj mam o wiele więcej żyć niż tam. Tam mam tylko jedno. W ogóle cała ta seria z przechodzenia map do clutchowania jest po to, żeby przygotować się na live'a, który zamierzam zrobić na 50 subskrypcji. Wiem, co wcale nie jest dużo, ale dla mnie to jednak trochę jest, więc proszę, zasubskrybujcie, tam jest taki fajny przycisk na dole z kliknięcia. Muszę sklaczować się o tam. Tu jest chyba będzie najłatwiej się sklaczować, bo to są podwójne klocki. Przez to, że tam stałem drabinki i one się nie usuwają jakby, to mam coraz mniej miejsca, żeby skoczyć, bo nie chcę skoczyć przypadkiem na drabinkę. Skoczmy po prostu tu. O! I co, ladder clutchu? Mamy to! Zrobiłem! O. To jest jeszcze extra points if you can clutch on the tips of the arrow. Co? Okej, czyli mam się sklaczować na tej strzałce. Spoko. Przed chwilą właśnie zrobiłem tego clutcha. A, trochę postawiłem drabinkę. Dobra. Ostatnia próba. Aha, wchodził na tych skrzydłach takich, wiecie, że to się rozchodzi od strzałki. Dobra, zrobię to. Nie mam drabinek już. Receive ladders. Spróbujemy się O, nie wiem, tam teraz nie da się tam dolecieć.
P, T, S, S. Okej, no i właśnie tak zrobiłem każdy clutch z tej mapy. Teraz jeszcze informacja na koniec filmu. Teraz będzie dość dłuższa przerwa od filmów, ponieważ w jednej z moich ulubionych grze na Robloxie, czyli Doors, startuje aż dwa eventy i zamierzam w nie grać. Dlatego i właśnie dzień przed tym wrzucam ten odcinek. No, więc nie dziwcie się, czemu nie będzie filmów. Ale dziękuję wam wszystkim za oglądanie i oczywiście sub, like i to, co, no wiecie, najlepsze. Ale teraz trzymajcie się już i cześć!